Jest lato, nie da się ukryć. Parno, gorąco, duchota, pot spływający z każdego zakamarka ciała wszędzie. Więc czy w ten upalny czas jesteśmy w stanie zrobić coś, by być i czuć się bardziej atrakcyjnie, by w oczach innych osób ujść za osobę zadbaną? Tak. I dzisiaj o kilku mikronawykach, które warto jest wprowadzić do swoich rutyn pielęgnacyjnych, nie tylko teraz w okresie letnim, ale tak ogólnie. Zapraszam. I zaczniemy sobie od czegoś bardzo konkretnego w pielęgnacji, co zwłaszcza latem jest istotne, ale jak się zaraz dowiecie i zrozumiecie, jest mega cenne tak naprawdę niezależnie od pory roku. Czyli holistycznie dbamy o swoją skórę. Jeżeli pielęgnujemy twarz rano i wieczorem, to pamiętajcie, że chodzi nie tylko o twarz, ale także szyję i dekolt. Usłyszałam kiedyś takie piękne określenie, że dekolt jest przedłużeniem twarzy kobiety i to bardzo wiele zmieniło w moim podejściu do pielęgnacji. Tak, zawsze kiedy stosujemy naprawdę mnóstwo ciekawych kosmetyków do twarzy, to pamiętamy, że dobre serum, jakościowy krem powinny wylądować nie tylko na twarzy, ale także na szyi, która jest cieniutka i która ma tendencję do tego, że będzie szybciej się starzyć i tym bardziej warto o nią zadbać, a także dekolt, gdzie tutaj też ta skóra jest troszeczkę cieńsza i tym bardziej warto dostarczać jej ciekawych składników aktywnych. I dlaczego latem ta pielęgnacja twarzy i szyi i dekoltu jest tak ważna, by była przeprowadzana przy pomocy tych samych kosmetyków? Raz, że chodzi właśnie o te substancje aktywne, ale dwa, latem zdarza się dość często, że twarz jest jaśniejsza niż reszta ciała. Dlatego właśnie stosowanie tych samych produktów pielęgnacyjnych do całego przedłużenia twarzy kobiety i do twarzy sprawia, że skóra ma jednolity koloryt, co wizualnie lepiej się prezentuje. I jak mówimy o zaawansowanej pielęgnacji, to bardzo uprzejmie Was proszę o odrobinkę chwili, ponieważ pragnę Wam przedstawić partnera mojego kanału, którym jest firma Slavia Cosmetics. I kosmetyki Slavia są to wegańskie, naturalne produkty, które mają być właśnie do twarzy, szyi i dekoltu. Jeżeli dotychczas nie próbowałyście żadnych kosmetyków firmy Slavia, to teraz jest ku temu świetna okazja, ponieważ do 21 lipca, czyli do końca tego tygodnia, trwa darmowa dostawa na stronie slaviacosmetics.com.
I wchodzą w to wszystkie produkty kosmetyczne, zestawy, a nawet próbki. Więc jeżeli kiedyś myśleliście o tym, żeby coś przetestować, zapoznać się bliżej z firmą Slavia, to może właśnie teraz jest ku temu bardzo dobry czas, bo jest ta darmowa dostawa, ale wciąż jest aktywny mój kod 10%, kosmetologia 10, właśnie na wszystkie kosmetyki Slavia. Także sprawdźcie strony producenta, sądzę, że znajdziecie tam coś ciekawego dla siebie, zwłaszcza że Slavia ma bardzo ciekawe składniki aktywne. Witaminę C, ceramidy, peptydy, niacynamid, bakuchiol oraz wiele, wiele innych ciekawych składników aktywnych i tak naprawdę produktów nie tylko do pielęgnacji, ale też do złuszczania, do dogłębnego oczyszczania. To sprawdźcie slaviacosmetics.com, wszystkie linki zostawię Wam w opisie pod filmem, a my przechodzimy już do dalszej części materiału. Zadbaj o oprawę oka. I nie chodzi o makijaż, ponieważ teraz latem byłoby ciężko nosić smoky eye, ale zadbane rzęsy, które są odżywione, może jakaś dobra odżywka do rzęs, może postawić na laminację albo hennowanie, wyczesane brwi, ładnie się układające, jeżeli są jakieś ubytki w brwiach, może właśnie makijaż permanentny. Ładnie, starannie wykonana okolica oka nadaje twarzy wyrazistości. 3. Dobrze dobrane perfumy. Oj, tak jak perfumy wpływają na nas i to jak się czujemy i tak samo jak wybieramy sobie rano ubranie i tak samo powinniśmy wybierać zapach, to tak samo zapach ma duży wpływ na to, jak odbierają nas inne osoby. I tutaj przede wszystkim stawiajcie na to, co Wy czujecie, co przychodzi Wam do głowy, gdy wąchacie dany zapach, co ten zapach będzie o Was mówił osobom w Waszym otoczeniu. 4. Rankiem przed zjedzeniem śniadania wypij szklankę ciepłej wody na czczo. To przyczyni się do tego, że będzie poprawiona perystaltyka jelit, a Ty nie będziesz czuła się ociężała przez cały dzień. No i łatwiej będzie zapobiec odstającemu brzuchowi w tych letnich, kusych, obcisłych ubraniach. 5. Jeśli w pielęgnacji wykorzystujesz jakieś olejowe kosmetyki, przykładowo sera olejowe, albo bardziej olejek do demakijażu, czy jakikolwiek kosmetyk, na którym jesteś w stanie wykonać chociaż kilka minut masażu, to zrób to. Zapobiegnie to obrzękom, zasinieniom na okolicy twarzy, dodatkowo przyczyni się to do lepszego przepływu krwi i limfy i efekt będzie taki, że raz, twarz nie będzie popuchnięta, nie będzie tak bardzo ociężała, a lepiej będzie dystrybuowana cała ta gama składników aktywnych, które dostarczyłyście do skóry wraz z kosmetykami. Efekt? Jeszcze bardziej wypielęgnowana i zadbana skóra. No i oczywiście nie zapominaj o dwuetapowym oczyszczaniu twarzy. I ja wiem, to już jest prozaiczne, o tym już wszyscy wiedzą, ale w natłoku codziennych obowiązków, podczas tego upału, bardzo łatwo przeprowadzić oczyszczanie twarzy po macoszemu. A właśnie dobrze jest przeprowadzić je mega dokładnie, także zachęcam, by to te dwa palce Nimi właśnie bardzo dokładnie myć twarz, miejsce w miejsce, drobno, delikatnie rozmasować niemal każdy por, by wszystko, co tam w tych porach głęboko zalega, zostało oczyszczone. I ostatnie, używaj codziennie SPF. I o ile na twarzy rozumiem, jak ciężko jest reaplikować SPF, o tyle pamiętaj, że właśnie szyja, dekolt, ramiona, kark, one też wołają o ochronę przed UV i na tych częściach ciała prawdopodobnie nie nosisz makijażu, więc tym łatwiej jest reaplikować filtr w te miejsca. To było właśnie kilka prostych kroków, które wprowadzone w życie diametralnie zmieniają nasz odbiór w oczach innych osób. Więc jeżeli ciekawi Was, co jeszcze możecie zrobić dla siebie, dla swojej skóry, dla swojego dobrego poczucia, jeżeli lubicie tematykę beauty, no to zapraszam serdecznie do oglądania, do subskrypcji tego kanału. Wpadajcie też na Instagram, bo tam się możecie pośmiać z wielu rzeczy takich związanych z tematyką beauty, a ja już się z Wami żegnam. Dzięki serdeczne za to, że byłyście tu ze mną i widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Cześć!